Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj sprawdzimy, jak poradzi sobie najniższy ze stawki procesorów Ryzen 5, Ryzen 1400 w połączeniu z kartą graficzną GTX 1070. Ja tą kartę, dokładnie tą, którą trzymam w rękach, niedawno testowałem u mnie na kanale w połączeniu z procesorem i7 6850K podkręconym na 4,4 GHz. Także będę miał punkt odniesienia, a dzisiaj zobaczymy, jak ta sama karta wypadnie właśnie w duecie z procesorem dość tanim, bo kosztującym 720 zł. Za chwilkę zobaczycie gameplaye z kilku gier, 7. Będziecie widzieli również, jak wypada ten duet versus duet na procesorze Intela. Od razu powiem, że ten procesor był w testach podkręcony na 3,9 GHz. To są maksymalne stabilne zegary, jakie udało mi się uzyskać. Niestety nawet po podbiciu napięcia na 1,45 V nie mogłem podbić taktowania procesora. Nie wiem, czy słaba sztuka akurat mi się trafiła, czy akurat płyta główna troszeczkę tutaj nie pozwala na wyższe zegary, trudno powiedzieć. Płyta główna jest to ASRock B350 Gaming K4 i przypomnę, że właśnie na płytach z chipsetem B350 można już procesory Ryzen podkręcać. Także taki duecik, powiedzmy, z płytą, nie mówię konkretnie tą, którą ja mam ASRocka, ale płyty na chipsecie B350, podstawka M4 możemy kupić już za około 350 zł. Także taki duecik z takim procesorem wyniesie Was około 1100 zł. I zobaczymy, jak on właśnie wypadnie w połączeniu z dość wydajną kartą graficzną GTX 1070.
Moi drodzy, czas na kilka słów podsumowania. Jak widzieliście, duet GTX 1070 w połączeniu z procesorem Ryzen naprawdę daje radę. Ja celowo uruchomiłem gry w 1080p, żeby właśnie sprawdzić, jak ten procesor sobie poradzi, bo wiadoma sprawa, że w wyższych rozdzielczościach procesor ma mniejsze znaczenie i może być tylko lepiej. Natomiast tak czy inaczej, w grach suwaki, jeżeli chodzi o detale, były przesunięte na maksa. Również w wielu grach włączone było wygładzanie, a mimo to mogliśmy liczyć na bardzo płynną rozrywkę. Wprawdzie nie wszędzie niestety osiągnęliśmy te minimalne 60 fps, ale byliśmy bardzo blisko, bo 57, 58, także wynik jak najbardziej satysfakcjonujący. Jedynie w grze Wildlands tutaj spadliśmy do 41 fps, ale ta gra faktycznie jest dość wymagająca, potrafi dokopać i trzeba tam też również mocnego procka. Tak czy inaczej nie ma przepaści między procesorem Intela, który jest dużo droższy, a tym właśnie Ryzenem 1400. Również osoby, które posiadają powiedzmy jakąś sensowną kartę graficzną albo mają słaby procesor, mogłyby pomyśleć o przesiadce właśnie na podstawkę AM4 i kosztem, jak mówiłem wcześniej, około 1100 zł, myśląc o OC procesora, macie płytkę na chipsecie B350, właśnie procesor Ryzen 1400 i macie naprawdę bardzo wydajny duecik. Jeszcze kilka słów na temat poboru prądu. Cały zestawik z gniazdka pociągnął około 269 W, także spokojnie tutaj wystarczy Wam 500W zasilacz z dużym zapasem. Co do temperatur podkręconego procesora, na chłodzeniu, jak ja to nazywam, Widmo Max, osiągnąłem temperatury 62 stopnie Celsjusza na otwartym testbenchu, także w zamkniętej obudowie będzie oczywiście wyżej, ale nie potrzeba to jakiegoś potężnego układu chłodzenia, żeby ten procesor schłodzić, nawet po OC, a napięcie, jakie było zapodane, to 1,43 V. Także moim zdaniem naprawdę bardzo fajny, udany produkt w dobrej cenie. Ode mnie leci znaczek rekomendacji i opłacalności. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Linka do procesora znajdziecie w opisie tego filmiku, tam Was odsyłam i również zapraszam Was na stronkę g2a.com, gdzie z kodem, który zobaczycie na ekranie, macie 3% cashbacku. Gdyby ktoś był zainteresowany, zachęcam. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć. Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite.tv.